Hejka, tutaj Lumi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić Natalię Milczarek i Melkę X D. Bardzo Was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, abym w następnym odcineczku pozdrowiła Ciebie, wystarczy, że klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz pod tym filmem komentarz pozdrawiam i oczywiście musisz zostawić łapeczkę w górę, a challenge dzisiejszych łapeczek w górę to jest, uwaga, siedem tysięcy. Słuchajcie, ja tutaj, a i wpadajcie na mojego Instagrama, ja tutaj przygotowuję dzisiaj torcik, bo muszę zanieść dla wiedźmy, dla jej w ogóle jakiejś koleżanki, która będzie brała ślub. Nie mam pojęcia w ogóle, kto to może być, ale w ogóle zobaczcie, jak pięknie mi wyszedł. Tutaj tylko podobizny są trochę inne, ale myślę, że już jest ok skończony, więc powiem wam, że wybieramy się teraz, żeby zanieść go wiedźmie. G-Playka jak zwykle w domu nie ma, ale to, to jest już po prostu norma. Ja nie wiem w ogóle, co on robi, jakieś zwykle dziwne rzeczy musi się wpakować. Patrzcie, jaki mamy w ogóle dzisiaj piękny dzień, ale już jesteśmy koło wiedźmy, więc zaraz zobaczymy, czy jej się spodoba i myślę, że na pewno, bo mogłam zostać cukierniczką. Więc pukamy. Puk, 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 puk. A dobra, sama sobie otworzę.
Proszę, proszę, zapraszam, zapraszam.
Dzień dobry, sąsiadko. O, jakie tutaj są zmiany, ale jak zwykle szafy to nigdy nie potrafisz zamykać. Słuchaj, przygotow...
No, trochę, tu, słuchaj, tutaj chciałam, żeby więcej przestrzeni było.
O, faktycznie.
Ogólnie przytyło mi się ostatnio i żebym tutaj łatwo przechodziła.
No, widzę.
I tak potrafię zrobić miksturę y, odchudzającą, ale nikomu jej nie, nie dam, tylko sobie zjem najwyżej.
O, to, to, to ja poproszę. Słuchaj, ale przechodząc do rzeczy, mam tutaj dla ciebie w ogóle ten torcik cały, zaraz ci go gdzieś tutaj...
To daj mi go, pokaż go.
Po, to...
Pu, pu, ja go sobie położę, daj mi go.
Dobrze, dobrze, to ja ci już go tutaj dam, proszę bardzo. Zobacz, czy ci się on w ogóle spodoba, bo wiesz co, w ogóle przypadkowe takie ludziki tam ulepiłam.
Ups.
Ups, trochę coś się małego takiego brzydkiego stało. Ale ty mi w ogóle nie powiedziałeś. No zobacz, jaki on jest piękny. Tutaj nadzienie truskawkowo-waniliowe, to są w ogóle kwiaty jadalne jakby co i te figurki też. Można głowy odgryźć.
No świetnie, świetnie.
Ale słuchaj, dla kogo to ma być? Bo ja w ogóle nie wiem.
No właśnie widzę, że tutaj po, podobizny nie są w ogóle podobne do y, ogólnie tej pary młodej.
No.
Otóż wiesz co, ogólnie przysługę mi ostatnio zrobiła G-Playka, no i postanowiłam właśnie, że jej też pomogę i ten tort załatwię.
Ale kto nią jest? Co? Ej!
I słuchaj, ona w ogóle ślub bierze teraz do G-Playka.
Ale, ale, ale z kim ona bierze ten ślub?
A, a w sumie to, to ja nie wiem, wiesz, ja nie wiem, no.
Ej, ale chyba nie z Gplayem. Nie, no wie, weź mnie teraz nie załamuj, ja bym dla niej w ogóle żadnego tortu nie robiła. Ej, no, no tak nie może być.
Nie no, ogólnie wiesz, ja jestem w ogóle jej dłużna ten, ten tort, bo ten...
Ale to mnie nie obchodzi.
Słuchaj, no nie wiem, nie wiem.
Ale słuchaj, a dobra, to słuchaj, ja zrobiłam jej tort, to ty dla niej zrób teraz miksturę, żeby przez dwa dni nie mogła wstać z łóżka.
Co? I co? I w sumie to bez sensu wtedy jej ten tort nie będzie potrzebny.
Tak, bo jak coś, to cię... No i dobrze, jak coś, to cię tutaj zaraz wstawię i odlecisz na drugi koniec świata.
Nie no, ogólnie tak czy inaczej to nie przepadam za nią, wiesz co, to była bardziej e, taka zapłata, bo ona w sumie nie jest taka miła, ona jest niebezpieczna i wiesz co, wolę nie zadzierać z nią.
Ona jest okropna, ja jej nie lubię.
Słuchaj, w sumie zobacz, ostatnio wyczarowałam w ogóle nowy samochód, podoba ci się?
Ej! Ale, ale jak ty stąd w ogóle wyjedziesz?
No, słuchaj, na razie tu wyczarowałam, powstał. On się tutaj budował ostatni tydzień.
Ty...
Y, Słuchaj, postaram zrobić miksturę.
Ty no, ale mega się w nim siedzi. W ogóle zobaczcie. O, ale mi pasuje, ja nie mogę, ale fajne to autko.
Ej, słuchaj, ogólnie to ma być mikstura, nie wiem, zmieniająca w jakąś postać, w jakąś żabę, czy po prostu obezwładniająca?
Ej,
Co to ma być?
tak, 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 właśnie taka, żeby w ogóle nie mogła się ruszyć, żeby jej ciało było bezwładne.
Okej, dobra, poczekaj, coś mi tutaj wyszło.
No, ale się cieszę!
Ty, no mam, mam te miksturki, ty, ale...
Normalnie super! No, co?
Nie no, zaszła jakaś pomyłka, bo zrobiłam mikstury przypadkowo na niewidzialność. To miało być obezwładniająca, wyszło na niewidzialność.
A...
No i teraz słuchaj, nie wiem, no można ją zniknąć w najgorszym, w razie co.
O ja... Ty! Mam pomysł, słuchaj! Bo jeżeli niby ona bierze z G-Playem ślub, o ja już mam mega pomysł. Słuchaj, zabieram te mikstury i uciekam. Dziękuję tobie. Dziękuję tobie w ogóle za pomoc, ale będzie jazda na całego, już się nie mogę doczekać.
No. Dobra, pa.
No papa, słuchajcie, ale wpadłam po prostu w sekundę w idealny pomysł.
Miłego.
Wiecie, co ja zrobię? Tylko może wyjdę, żeby ta czarownica nic nie słyszała, bo zaraz by mnie dopadła i w ogóle zabrałaby mi te mikstury. Zrobimy coś ekstra, czego w ogóle jeszcze nie było. Zrobimy takiego trolla w ogóle G-Playowi, albo no nie, dowiecie się tego za chwilkę, jak szybko dodam się do sąsiadki, bo ona mi po prostu w tym pomoże najlepiej jak nikt inny. Więc opatrzcie, tam ci dalej w ogóle jeszcze tam stoją. Ja nie wiem, jeszcze przed tą kopalnią ona jest w ogóle zamknięta. Więc tutaj szybciutko. Dobra, to wchodzimy tutaj do niej. Puk, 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 puk. Dzień...
Proszę, zapraszam, zapraszam.
O, dzień dobry, witam ciebie, ale ty dzisiaj ładnie wyglądasz. Słuchaj, a co tu w ogóle dalej ta impreza u ciebie jest?
Nie, obiadek, obiadek zorganizowałem, takie właśnie tutaj wnuczka znajomi przyszli, wiesz co, ci co z imprezki ostatniej, no.
Aha, fajnie. No ja jak zwykle przychodzę ze sprawką. Coś ekstra wystrzałowego, ale w ogóle widzę, że ten remont to w ogóle mega u ciebie wygląda.
No, słuchaj, no tutaj wiesz co, oczywiście wszystko za hajs G-Playka, on mi ogólnie to wszystko zasponsorował.
No ja wiem, wiem, ale tobie wiesz, należy się, należy.
Słuchaj, wszystko jest praktycznie nówka sztuka. E, Zdejmuj buty, jeśli...
Wow!
A, zapomniałem, że ty butów nie masz, bo ty normalnie w płetwie.
No, ja, no jak ja mam ściągnąć? Ty, ale ty masz ładną sypialnię.
Słuchaj.
A to co, co tu jest? Mogę zobaczyć szybko?
Tak, tutaj jest ubikacja, wiesz co, mam blisko, jak sobie wstaję, to od razu idę tutaj do łazieneczki, wszystko jest spicuś, tycuś, glancuś.
Wow! Dobra, no to teraz...
No i tutaj balkonik, kwiatuszki, coś tam, takie klimaty.
A pokaż, pokaż jeszcze. Ty, no fajnie. Dobra, chodź tutaj, nikt nie będzie słyszał. Słuchaj, widzisz te miksturki, co mam w rączce?
Co jest?
To one są na niewidzialność.
No?
W ogóle czarownica kazała mi upiec tort, co się okazał dla G-Playki na ślub, więc nie mam pojęcia, kto może być jej wybrankiem, oby nie GPlay. Wpadłam na pomysł.
Mi się zdaje, że on, wiesz co, bo oni bardzo pasują do siebie, wiesz co, ubraniem i tak dalej.
Zorg... Myślisz? Ej, ale... Ale ja do niego pasuję.
No nie wiem.
Słuchaj, upozorujemy moją śmierć dzisiaj.
A, i chcesz zobaczyć, jak zareaguje na to GPlay, czy będzie mu szkoda, czy się będzie cieszył po prostu.
Tak! Tak! Tak, właśnie! I najlepsze będzie to, bo on wybudował altankę i w tej altance zrobimy w ogóle, wiesz co, taką y, mój jakby grobowiec i ja będę go trollować w domu, jak...
A. Ty! No niezłe, niezłe.
No.
Słuchaj, to poczekaj, ja może wezmę tutaj jakieś rzeczy, e, co się przydadzą, jakieś tabliczki.
Dobra. Jakieś tabliczki, że wiesz co, że mój pogrzeb, kwiaty, wszystko.
Tak. Ty, słuchaj, mogę wziąć jeszcze trumnę, bo kupiłam właśnie mojemu mężowi, który zmarł trzy i w sumie jedną mogę wziąć, bo wybraliśmy jedną tylko.
Dobra.
To dawaj, idziemy szybko, bo...
Dobra. Dobra.
A gdzie w ogóle twój chłopak teraz jest?
A ja nie wiem, w ogóle go nie ma cały czas, w ogóle przed tą kopalnią dalej ludzie stoją, co ostatnio była taka akcja. Ja po prostu, no ja nie wiem, ja go tak kocham, ale on jest tak nieodpowiedzialny czasami.
Ty, ja w ogóle byłam w tej kopalni, tyle diaksów nazbierałam, że teraz normalnie będę bogata przez najbliższe dziesięć lat.
Ty, słuchaj, i można gdzieś tu na przykład postawić jakąś tabliczkę, że y, Lumi nie żyje i że na przykład pogrzeb, no, że, bo ja go będę obserwować na przykład z okna.
Że pogrzeb, tak? Dobra, czekaj. Lu... Świętej pamięci y, S P y, Lumi nie żyje.
No.
Pogrzeb kiedy?
Y, jutro może być.
Pogrzeb jutro, godzina siedemnasta, dobra, dziesiąta zero zero.
Rano. Tak, no. No.
Dobra, jest. Jest, jest tutaj tabliczka.
Pokaż. Dobra, super.
Y, nie wiem, czy to wszystko dobrze na-, napisałem, ale napisałam, myślę, że dobrze.
No, no myślę, że na pewno ty to jesteś boska sąsiadka. No i słuchaj, i teraz dawaj.
No trochę się tutaj pomyliłam, ale to nic, każdy zrozumie, o co chodzi.
Ta, wszystko wiadomo.
Yy, wiesz co? Yy, okej, dobra, pokaż mi ten grobowiec, gdzie to, jak to wygląda tu w ogóle.
Dobra. To zapraszam, zamknij tylko drzwi, że wiesz co, bo jacyś złodzieje.
Dobra.
Chodź, chodź tutaj. No po prostu powiem ci, że wiesz co, taka mroczna trochę ta altanka, taka do posiedzenia.
A to on wybudował, czy to ty wybudował?
On to wybudował, że jak będzie deszcz padał, żeśmy tam siedzieli, na przykład z krzesełkami.
Co?
No.
Niemożliwe, to lepiej w domu się schować, a nie w takiej tej.
Ale wiesz co, a to czasami dziwny jest.
Dobra, czekaj. Uwaga, uważaj teraz.
No.
Bób, zobacz.
Ty no, idealnie! Masz jakieś kwiaty albo jakieś, nie wiem, lampiony, to, to możesz mi dać?
Tak, tak, tak. Tutaj słuchaj, a ja napiszę tabliczkę tutaj, e, R I P Lumi, czy coś takiego, nie?
No, no.
I, dobra, ry, i ty tu kładź te kwiatki.
Dobra.
E, Lumi.
A jakieś świece na przykład? Masz jeszcze?
No dałam ci, dałam ci wszystko.
A, dobra, a to widzisz, no ja ślepa czasami jestem, no, no to co ja mam zrobić?
A żeby było mrocznie, to tutaj wyleję lawę może, co?
<gasps> Tak, tak, sąsiadka, idealnie po prostu, ja ci powiem.
Dobra.
O, albo nie, wiecie co? Ja to zrobię inaczej.
Jak ci się podoba?
No, po prostu bombowo, odlotowo, jeszcze tylko tutaj położę. No, nie, no, no on po prostu, ja jestem ciekawa w ogóle, jaka będzie jego reakcja. No,
Dobra, jeszcze tu napiszę, że pogrzeb dziesiąta, jak ktoś będzie, żeby było wiadomo, że tutaj, y, to w tym miejscu jest.
bo on będzie wracał pewnie do domu, jak się ciemno będzie robiło, a ja widzę, że już trochę będzie zaraz tak pochmurnie, więc wiesz co, niedługo będziesz musiała się ten zwijać.
No już, już jest dosyć po południu. No ja wiesz co, ja w sumie będę uciekała. Przyjdę na ten pogrzeb i...
Ty, słuchaj, a jak go mam straszyć? Może jakimiś diamentami? Masz jakieś diamenty, bo ja nie mam kasy.
Słuchaj, no mam, byłam w tej kopalni, wiesz co, możesz go zwabić.
No.
Jak on przyjdzie dzisiaj do domu, to na przykład będziesz stawiała tak diamenty i go doprowadzisz do tej trumny w ogóle, do tej altanki, żeby to zobaczył, nie? I będziesz, nie wiem, na przykład mu podkładała kłody, nie wiem, chcesz jakieś kolce czy coś?
Dobra.
Ja mam, ja mam w ogóle tam skrzynkę, chodź szybko, ja to wezmę, bo wiesz co, bo ja bez ciebie to po prostu o wszystkim zapomnę.
Yy... Dobra. Słuchaj, mam, mam tutaj jeszcze y, takie pająki, wiesz co? Mam takie pająki, możesz mu pod, no, pod nogi stawiać, y, tylko musisz uważać, bo one też mogą zaatakować ciebie, także słuchaj, dam ci tu ich parę, y, nie za dużo i, i uważaj, bo wiesz co, go mogą zaatakować, ale ciebie też, więc to działa w obie strony, musisz mu pod nogi y, i wiesz co, i będą te pająki go atakowały.
No. Dobra, dobra. Kurde.
Także dobra, ja uciekam, y, bo tam wiesz co, obiadek.
Dobra, to ja mam tą miksturę, słuchaj, pod nogi sobie ją najlepiej chyba rzucić, nie? Tak będzie najlepiej, myślisz?
No, pod nogi, pod nogi, pod nogi.
Dobra.
Yy, dobra, także słuchaj, ja lecę na razie, bo tu już widzę, o, jak, jak późno już zachód słońca jest.
Ja idę, będę go obserwowała sobie z góry. Dobra, dobra, no pa.
Dobra, obserwuj.
Nie no, słuchajcie, ja wam powiem, że to po prostu będzie akcja tego roku po prostu yy, w Lumi w domu. No czegoś takiego jeszcze nie było. Zaraz będę go tam wypatrywać w ogóle z tego okienka, ale jeszcze muszę tu zobaczyć, czy w szafeczce, czy... A dobra, wszystko pozamykane, tu ładnie, wszystko super ekstra. Nie no, no ja po prostu... Patrzcie, no zobaczcie, idzie.
Na, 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 na.
Widzicie go?
Ale miałem dzisiaj dobry dzień. Ej, chwila, jakaś tabliczka tu jest. Świętej pamięci Lumi nie żyje?
Aha.
Pogrzeb jutro godzina dziesiąta zero zero. Ej, co to są jakieś żarty? Ktoś mnie w tym momencie troluje?
Ej, słuchajcie, szybko, szybko muszę tą miksturę sobie.
Ej, przecież ona na bank siedzi w domu, pewnie ogląda teraz telewizję, ale ktoś trolla zrobił niezłego.
O, i czekajcie. A, nie widać mnie praktycznie, ale numer!
Dobra, wchodzimy. Wchodzimy do domku.
Nie no.
Lumi, gdzie jesteś? Tutaj ktoś, ktoś chyba chciał nas trollować na placu zabaw, jakąś głupią rzecz y, wywiesił. Gdzie jesteś? Halo? Jesteś tu gdzieś? Halo, halo? Ej, no gdzie ona jest w sumie? Dziwna sprawa. Ej, diament, patrzcie.
Patrzcie w ogóle, jaki numer.
Skąd on się tu wziął?
Ja nie mogę, ale w ogóle śmiesznie. Ups.
Ej, nie widziałem. Ej, diamenty? Skąd one się tu biorą? Ej, patrzcie, jakiś lewitujący diament. Ej, o co chodzi? Chodź tutaj, diamenciku. Chodź do mnie.
A, nie no, no nieźle, patrzcie w ogóle.
I ja nie mogę, diaksy. Jak... Ej, chwila. To jest jakaś tabliczka.
O.
Pogrzeb dziesiąta zero zero. Jak, jaki pogrzeb? Chwila, tutaj w mojej altance coś dziwnego tam widzę. <gasps> Ej, co to ma być? Rip Lumi? Ej, to jest, to jest Lumi?
Au.
Ej, kto to jest? Kto, kto, kto mi tutaj, kto, kto to mówi?
Au.
Ej, ratunku! Ej, co, kto do mnie w, ter, w tym momencie? Ej, ratunku!
To już koniec ciebie z Lumi, już nigdy mnie nie zobaczysz.
Ja nie mogę.
Wybrałeś G-Playkę zamiast mnie. Au.
<laughs> Nie strasz mnie, mi się chce płakać. O nie, kolce, o nie, ała, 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 pokułem się.
Au. Wiewam do domu.
Ej, ja nie mogę, to nie, to nie może być Lumi.
Patrzcie.
On, ona przecież ma płetwę, a z tych kości wynika, no nie wiem, może pod płetwą miała tak. No nie, no nie wierzę po prostu, że to jest ona, to jest niemożliwe.
Ale on jest durny.
O nie, o nie, ała, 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 kolce, kurczę, kto w ogóle to rozkłada?
Dobrze mu tak. Teraz tutaj.
Czy to, czy to... Ej, Lumi, to ty mnie nawiedzasz? Twój duch? Jesteś tutaj?
Jestem duchem Lumi.
Przy, przy, przyznaj się.
Teraz każdy dzień twój będzie tak wyglądał.
<gasps> Ja. Ale czemu? Przecież my, kurczę, się kochaliśmy, no ja ciebie kocham, no czemu ty taka jesteś?
Wybrałeś G-Playkę zamiast Lumi.
Jaką G-Playkę? To jest jakaś kpina, jakaś, jakaś...
N- Nie, no to jest po prostu jakiś żart. Ja nie wiem, co ja mam robić.
Nie no, słuchajcie, słuchajcie. Nie no, muszę coś jeszcze fajniejszego wykombinować.
Muszę uciekać.
Ej, nie no, drzwi, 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 szybko zamykamy.
Dobra, szykuję się.
Ten taki główny zamek. Cyk, cyk. Dobra, on już chyba lepiej nie, nie wyjdzie stąd.
Dobra.
Jeszcze mu, patrzcie, coś tutaj rzucę, szybciutko, rzucę, rzucę mu.
Idziemy tutaj może... Tutaj nie wyjdę tędy. Alarm szybko włączę, alarm włączę. Y, Dobra, włączamy alarm, że tu jest niebezpiecznie, duchy atakują.
Ha, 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 nie wyjdzie stąd, nie wyjdzie.
Ej, e, chwila.
Ty, ty.
Te, te drzwi są jakieś dziwne, ej, one są jakieś...
Poczekajcie, muszę go wystraszyć trochę inaczej, tylko niech on może tu przyjdzie gdzieś blisko i będę mu tymi tutaj drzwiami dawała.
Ej, co to jest? Ja nie mogę. Ała.
A może pójdzie do te, pójdzie do toalety, to ja mu tak zrobię teraz.
A. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ej!
Uhu!
Duchy! Duchy w moim domu, ej!
Uuu, au, nigdzie stąd nie wyjdziesz.
Wypuśćcie mnie stąd, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, dobra.
Lumi ciebie będzie nawiedzać cały czas.
Wybu- wybijam tu szybę. Dobra.
Nie! Ej, nie no!
Uciekamy, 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 uciekamy.
On zwiał! Gdzie on zwiewa mi stąd?
Dzida.
Nie może, słuchajcie, on nie może mi w ogóle zwiać. Co to ma być? Nie no, mój troll się zaraz nie uda na nim. Gdzie on zwiewa? Słuchajcie, w ogóle dokąd on idzie? Nie no, ja nie wytrzymam, no zobaczcie. Nie no, gdzie, gdzie on poszedł, gdzie on poszedł? No nie no, zaraz pogrzeb mu ma, by, ma być, a on gdzieś polas. No a widzicie? Nie no, wy w ogóle mnie też nie widzicie. Nie no, nie mogę. No on po prostu, a może on pójdzie zaraz do jakiejś, nie wiem, wiedźmy czy do kogoś, ale on musi czekać, bo zaraz będzie po prostu przecież ten pogrzeb, już się ranek zaraz będzie robił. O, patrzcie, już prawie rano jest, więc ja jestem ciekawa po prostu, jak to będzie wyglądało. Bo pewnie niedługo tutaj muszę pousuwać trochę może te ślady swojej tej y, trollowania nad nim. Nie no, ja jestem ciekawa w ogóle, jak on będzie wyglądał na tym pogrzebie. Czy będzie smutny, czy jaki będzie, więc możecie wpisać w komentarzach, czy GPlay będzie bardzo przeżywał ten mój pogrzeb, czy on nie będzie go po prostu przeżywał. Dobra, więc jeszcze zobaczymy raz, jak ten mój piękny grobowiec wygląda i zaraz... Au, aucik! O nie, no muszę tutaj, patrzcie, tego kolca chyba mi się nie uda niestety rozwalić, więc ja sobie o wyjdę. Hop, hop, tędy. Jeszcze tutaj. O, patrzcie, w ogóle tu ludzie przychodzą już na ten mój pogrzeb. Ja nie mogę. Zobaczcie, to myślałam w ogóle, że nikt nie przyjdzie. Co ta sąsiadka powiedziała im, że oni mają tutaj przyjść? Nie, no, no przecież to już w ogóle się teraz nie uda. To będzie po prostu śmiech na sali. Nie no, wracam do tego domu.
O, witajcie, witajcie ludzie tutaj.
Patrzcie, patrzcie.
Widzę, że się wszyscy zebrali, tutaj bardzo nieprzyjemna sytuacja, ale słuchajcie, ej, tutaj się pali, o nie, coś się pali, trzeba ugasić tutaj pożar.
Haha, a może bym tam go zamknęła?
No biedna Lumi y, niestety tak źle skończyła, nie wiem teoretycznie co się stało i co tu...
Auuu, witam was wszystkich tutaj.
Ej, słyszycie to ludzie? Coś... Co?
GPlay będzie następny.
Ktoś gada do nas.
Auuu.
Co? O nie.
Za G-Playkę.
<laughs> I co ja teraz zrobię?
G-Playki też już nie ma.
<laughs> Co ja zrobię teraz samemu bez niej?
Auuu. Koniec z waszym ślubem. GPlay nie weźmie ślubu z G-Playką. <laughs> Ja nie mogę.
Ja nie chcę żadnego ślubu, nie chcę nic. <laughs>
Ale się nabrali.
To była miłość mojego życia, słuchajcie, moje życie jest bez sensu teraz, ja nie wiem, nie wiem, po prostu mam dosyć.
Nie no, dobra, słuchajcie, o, aucik, ja...
Ja idę się położyć do łóżka, nie wiem.
Ja mu muszę zrobić takiego po prostu pranka. Słuchajcie, ja tutaj się schowam w rogu. Wy tak średnio mnie trochę widzicie. Jak on pójdzie się położyć, ja go po prostu pójdę nawiedzać i mu po prostu powiem, że to jestem ja. Tylko nie mam pojęcia, za ile ta mikstura po prostu minie. Więc on tu tak stoi na tym łóżku. E, GPlay, słyszysz mnie? GPlay, słyszysz mnie?
Ej, kto to mówi?
Halo? No to ja, Lumi!
Chwila, kto?
No to ja!
Co?
No bo słuchaj, ja ci zrobię...
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Tu, tutaj, gdzie położę ci w ogóle, yy, słuchaj, kolca.
Dobra, weź to wypij, wypij to mleko, wypij to, zobaczymy.
To?
No wypij, spróbuj to wypić.
I... Ta-da!
Oż ty, trollowałaś mnie?
<laughs> No, słuchaj, zrobiłam ci takiego trolla, bo ty bierzesz niby ślub z G-Playką i pomogła mi w tym...
Co ty mówisz? To jest jakaś plotka, słuchaj.
No tak!
Nie, e.
Czarownica mi to powiedziała, kazała mi tort dla was zrobić.
G-Playka bierze z innym chłopakiem. Ona nie bierze ze mną ślubu, tylko z takim G-Playowskiem. To jest taka moja podróba, to jest kto inny tak naprawdę.
Co? To ja to wszystko wymyśliłam na marne?
No ja nie mogę, wiesz co, ale wiesz co, głupi żart. Ja tu, tu ludzie przecież się zebrali w ogóle na twój pogrzeb.
Ale oni wiedzieli o tym, oni specjalnie tu przyszli, żeby zrobić taki tom, bo oni wiedzą o tym wszystkim.
Wszyscy myśleli... Tak? To czemu wszyscy płakali i słuchaj, byli w ogóle smutni tacy?
Specjalnie! Ty, no kurde, no jak ja bym wiedziała, to bym nie brała od czarownicy tej mikstury, ona specjalnie dla ciebie ją zrobiła. Tylko nie mów jej nic, dobra?
Ja nie mogę.
Nie powiesz jej nic.
Słuchaj, wiesz co, ja idę do wiedźmy, po prostu mam tego dosyć.
Nie, no proszę cię, nie możesz tam pójść.
Teraz, teraz to się zde- zdenerwowałem, wiesz co, do, przez to, że ona, ty to z nią wy, wykombinowałaś, czy z kim to wy, wykombinowałaś, co?
A nie powiem, no z sąsiadką i z czarownicą ogólnie, w razie czego.
Zaraz, kurde, jej tutaj, nie wiem, może T N T jej wysadzę zaraz tą chatę.
Nie, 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 bo, nie, bo ty, nie, no, no, nie, nie, nie możesz tam nigdzie wchodzić, bo tam są tajemnicze w ogóle takie, wiesz co, no, no, GPlay.
Wiedźma, jesteś tutaj? Nie. Ja tutaj zaraz jej zrobię jakiegoś trolla za to, co ty z nią mi tu przygotowałaś, to ten.
Ale, no, no, oj, nie mogę wejść, coś, słuchajcie.
Wow, jaki samochodzik tutaj, no nieźle, nieźle muszę przyznać.
No nie, no. Słuchajcie, rozpędzę się, bo ten GPlay zaraz coś w ogóle jej tam, mm, no, zepsuje. Ej, GPlay, proszę cię. O, uff, udało się. Ty jej tam nic nie rób, no proszę, ty nie możesz nic tam takiego zrobić jej.
Słuchaj, samochód, samochód to normalnie zabieram, fajna furka, może się w sumie karnę.
Ale on jest mój.
Uwaga, rum, bum, bum, z drogi, z drogi, z drogi.
No.
Wow, ale fajowski, ty, normalnie biorę, będzie...
Ty no wcale on fajny to nie jest, jakiś mały taki, nie taki fajny jak ostatnio u ciebie.
Ty, w ogóle jakąś miksturkę tutaj znalazłem, chyba sobie ją wypiję i w ogóle T N T tutaj gdzieś wysadzę, może jej to wysadzę, kolce jej tu popodsadzam.
Nie, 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 no please. Nie, no nie, no proszę, nie rób nic im jej złego. Nie, no ja, ja stąd normalnie...
Dobra, czekaj, muszę wypić tą miksturę, bo może ona mi doda siły.
To wypij, ja tu czekam na dole. Ej, to będzie to, że on w ogóle nie będzie się chyba...
Ty. A może też chcesz, też, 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 też sobie spróbować tą miksturę?
Nie, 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 nie. Ja podziękuję.
Nie wiem.
Ja będę dziękowała.
Ja tutaj sobie, nie wiem, ją wypiję. No to co, zdrówko, jak coś to trzymaj.
Zdrówko, no, zdrówko.
Mam też dla ciebie, bo tam było dwie.
Tania, nic, słuchajcie, ja nawet na to nie patrzę, co on tam pije, bo ja się, ja wiem, co się z nim zaraz stanie, on będzie bezwładny po prostu, jak nie wiem co.
Chlup, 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 chlup. Mm. Mm.
Nie, no ja, ja po prostu nie, ja tu na niego lepiej poczekam.
Mm, ale dobre.
Dobre? Ciekawa jestem, czy dobre, no, ciekawa.
Mmm, bardzo pyszne.
To ja bym powiedział bardzo dobre.
Wiesz, co ty za miksturę wypiłeś?
Mm.
Znowu jesteś syreną z małą głową, dzieciaczku, no!
Co? Co ty gadasz? Jaką syreną? Jaką syreną? <gasps> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, co ja teraz zrobiłem?
<laughs> Dobrze ci tak.
Dobra, dawaj T N T, wysadzamy jej całą hawirę, wysadzamy jej hawirę.
Nie, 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 to nie, wo- nie wolno, no słuchaj, no nie wolno tu w ogóle nic wysadzać. Co ty w ogóle robisz? Zwariowałeś?
Słuchaj, to przed nią, przed nią cały czas zostaje zamieniony w jakąś syrenę z małą głową i w ogóle mój głosik to jest normalnie jak jakiegoś przedszkolaka.
Ja tutaj... No bo, bo GPlay.
I się chcę pobawić, o, pogram sobie w kosza, uhu, i, i za trzy, i za trzy, jupi, pyk, uhu, rakieta, zjeżdżalnia.
Nie, to po prostu... Nie, ja zwiewam po prostu do domu, ja cię do domu nie wpuszczam. To w sumie też już mogę sobie po prostu usunąć. I wiecie co? Ja po prostu, ja w takim razie się z wami żegnam i będę szukała rozwiązania po prostu dla Gplaya, żeby on nie był tą syreną, ale ten trolek myślę, że i tak się udał i widzicie, wcale za Gplayką nie płakał, tylko za mną, więc ja się z wami żegnam i do następnego odcineczka, pa pa!